Siemanko, siemanko. Chcę Wam pokazać dzisiaj ciekawy projekt, który znowu robimy. Jest to Autosan D osiemdziesiąt trzy, nasz wagon tak zwany. I w nim przekładamy kranc od koparki. Nie powiem Wam, jaka to koparka, bo ojciec gdzieś wyczaił ten kranc na złomie i yy, koparkę zdążyli pociąć, a kranc wzięliśmy my. Więc yy, teraz wygląda sprawa to tak, że mamy piękny kranc bez luzu, a nasz już był strasznie wydojony. Tylko że musimy przerobić całe mocowanie pod niego. Wiadomo, przez to nazywam to swapem, bo to jest po prostu zmiana konstrukcji. A i tak to się mówi. Teraz y, mamy wstawione z półokręgów płyty z dziesiątki, wypalone ładnie, elegancko na koło. Tutaj Wam mogę pokazać, bo tutaj najwięcej to widać. Jest to wspawane. Oczywiście spawane było dobrze. Tu też estetycznie może nie wyglądać, ale wszystko trzyma. Tutaj właśnie widać, jak to było dzielone do palenia, żeby nie palić całego okręgu, bo no wiadomo, finansowo wyszłoby to drożej. Więc drugi okrąg jest tutaj, teraz jest tutaj wspawany w oryginalne miejsca, to znaczy tak jak nam pasowało. Stare otwory są z tyłu, my wyszliśmy na nowych, takie jak nam najbardziej pasowały. I tak pięknie, bo się wszystkie złożyły w miarę w ramie, więc jest fajnie, nie trzeba było przerabiać znowu. Tutaj całe mamy to wycięte, to co tu było stare, i widać, że ten kranc był mniejszy. Nawet tutaj ile on czasu musiał jeździć na luźno, że tak po prostu ramę wyjadło. No ale to wiadomo, kranc miał luzy, szarpał, to też jest inaczej. Tu jest przespawane, tutaj są podkładki podłożone i jest cyknięta do tego, żeby nie uciekała. I tutaj jest druga. Tu jest bodajże cztery milimetry, a tu jest sześć. Jest taka rozbieżność cełówki. Więc żeby po prostu nie zgniatać tego łożyska w jakiś stopień i go tak jakoś przeciążać, żeby było wszystko ładnie prosto, są wspawane kliny dodatkowo, gdzie okręg wychodził za ramę. Tu jest połapana, tu też. Wszystko jest tak jak powinno być. Lepiej nie potrafię w sumie. Piony oczywiście, estetyka też nie powala na nogi. No ale jest, dobra. Wszystko musiało być zaściskowane, bo inaczej się wygięło. Tutaj jeszcze widzicie, mam tył, bo przed chwilą go spawałem. Jeszcze jest ciepły. Więc weszła tutaj też płytka taka. Zamknąłem tutaj cełówkę po to, żeby po prostu odpowiedziała też sile nacisku. Bo tak jakbym przyspawał tutaj tylko na dwa te małe elemenciki, to, to nie ma powierzchni trzymającej.
Więc tak myślę, że tutaj będzie dobrze. Jak wystygnie, puszczam ściski, bo wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo, że się wszystko wygnie od spawania. Oczywiście tutaj mamy też przespawany ten kołeczek i nawet go przyspawałem tu do góry, bo to jest już całym elementem. Tu tak samo mamy. I z prawej strony tak samo. O, wiadereczko. Wiadereczko by się wywaliło na, od, na ten, na pety tak zwane od elektrody. I tutaj mamy też kliny, tu dołożyłem tą śrubę jedną więcej. Jest dziesięć śrub na górze, osiem na dole. I tak to ten swap wygląda. Ale patrzcie też, jak koparka ma bardzo blisko, ile ma śrub mocujących. My wykorzystaliśmy tylko dziesięć sztuk, a tu jest, no nie wiem, od groma. Z sto sztuk może nie, ale z, z pięćdziesiąt z jednej strony. Fajnie, bo też smarowanie nam pasuje na dziesięć razy jeden. To jest super sprawa. A może też wężykami coś tu wyjdziemy. Ale to się wszystko okaże. No. I tutaj na tyle jest też przespawany cały wieniec do ramy. Tak to wygląda. Nic, oceniam moją pracę na bardzo fachową. Chyba że mi się tylko wydaje. Trzeba to ocenić pod filmem. Komentujcie, lajkujcie. Na razie, trzymajcie się, cześć. Siema, druga część filmu o D osiemdziesiąt trzy i krancu od koparki. Tak już wygląda gotowy wyrób. Wszędzie jest wzmocnione, zaspawane. Trójkąty dodane, bo tu jest odległość. Od razu zaślepione, żeby prze... też było piękne oparcie. Kranc jest przykręcony na nowe śruby dziesięć dziewięć, a te tutaj są imbusowe od dołu. Te tutaj właśnie na dwanaście dziewięć. Tak to pięknie wygląda. Tutaj są następne trójkąty, żeby był ładny docisk. Oczywiście tu ramę coś popodkładowałem, bo tu przyszlifowałem do gołej blachy, bo tutaj było rdzy, pierdół i innych tam naspawanych rzeczy. To już mamy też trójkąt dołożony, wstawione. W ramie są e, dziury pod śruby wypolone, bo tu jest płyta, żeby też tam było uchwycone elegancko. Tu jest przespawane przez całość. Tutaj jest tak samo, tylko tu popełniłem błąd i można powiedzieć, czekajcie, Palni-, paliłem palnikiem, czekaj, To tutaj zwizualizuję. I wypaliłem ten bok cały i musiałem to nadspawać, żeby było równo pod śrubę, bo wiadomo, będzie mocne połączenie. dziesięć dziewięć dokręcona z odpowiednią siłą, <laughs> czyli do dechy. I twarde podkładki czarne, wzmacniane też, żeby to już się nie luzowało. I taka oto konstrukcja tutaj wyszła, która będzie służyć długie lata. No i trzydziestka się tutaj przydała, już mogę sobie odcinać to, wywalać i działać dalej, bo jeszcze tutaj przy tym wagonie trochę jest roboty. Wejdę sobie z drugiej strony, żeby wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Wszystko pospawane tak jak powinno być, chociaż nawet przesadnie można powiedzieć, no sto osiemdziesiąt niutonometrów dokręciłem te śruby, bo klucz dynamometryczny jest najlepszy do tego w sumie, bo jest długą przekładnią. No i nic, tak by to wyglądało, gotowy wyrób. Teraz jeszcze tylko poupinać wszystko i, i brać się trochę za górę, tu coś obciera do góry, więc trzeba to ogarnąć i można ją drapać pod jakieś malowanie. Zobaczymy, jak czas pokaże, bo żniwa mogą ruszyć znienacka i mogę się nie wyrobić, ale idę tyle, co mogę. Na razie to wszystko z tej budowy. Siemanko. Nadal siedzę tutaj przy tym Autosanie D osiemdziesiąt trzy naszym. Widzę, że tu spawy pękają. Muszę to rozszlifować. Ten to jest akurat pikuś, tu jest gorzej. Bo to było wtedy na szybko pospawane, tylko z wierzchu. Widać o tym. Trzeba sfazować, fazować ładnie. I zalać na dwa albo trzy razy. I teraz widzę, że od środka też nie jest pospawana. Widać to widać. Tu też, tu też i tu też. Tłok jest suchutki, bo ostatnio go kiedyś robiłem, tą kulę wykręcałem, bo tutaj o-ring się pocił. No i potem jak ogarnę to, tutaj mam wypalone do ramy, żeby węże w pionie szły ładnie i schodziły na dół. Oczywiście z tymi wężami to tu jest jeszcze grubo do poprawek, ale na razie nie mam czasu, więc na razie to tam tylko tak spięłem. I tu muszę blachę wyciąć. Takie blachy i to, i to zaślepić, bo o to chodzi, tu jeszcze muszę rozciąć, wywalić rdze spod tego, a tu jest Papier. Więc tu trzeba wstawić taką blachę, wyciąć i ją ładnie obspawać. Bo tu jest główny zastrzał, a po pierwsze cały ciężar zawsze wisi na tym. Te już były powstawiane. I tamte też błotniczki wleciały, już jakoś to wygląda. No i tu też były wstawiane. I dałem to na rurce, że jak będę woził gnój, wyciągam śrubę, wyciągam cały błotnik. Błotnik był kupiony jeden cały duży, nie wiem czy to pokazywałem, ale go przeciąłem na pół i zrobiłem sobie dwa. No i na razie tak to wygląda. No nic, biorę się jeszcze to tu poszlifuję, zapodkładuję sobie jedno, drugie. To są od starych poprzeczek były takie płaskowniki przyspawane i tutaj, żeby mi nie rdzewiało, też chcę odciąć, odszlifować. I blachę jeszcze trzeba przyciągnąć, bo blacha pękła. Trzeba śrubę przyspawać. Długą śrubę i tutaj płaskownik z dziurką i kluczem nakręcić, ściągnąć, zaspawać i tutaj też. Tu może do poprzeczki też nie będzie walić po dziurach. Dobra, działam sobie. Coś pokażę, jak coś tu porozcinam może. No i teraz już mamy pofazowane. Tu też, bo się okazuje, że wszystkie cztery są pęknięte. Wyfazowane, jeszcze muszę młotkiem uderzyć, bo nie ma linii prostej. I nie chcę tego tak spawać, bo mi się tak nie podoba. Tu uderzę, to może się ten kant dognie lekko i będzie ładnie równo. Tu jest to samo, że jest rozbieżność pomiędzy materiałami. Widzicie to? Nie widzicie? O, teraz to widać. Sfazowane jedno, drugie. Tu jest yy, następne. Trzecie i czwarte. Dobra, i biorę się za spawarkę, tam młotek wezmę piątkę, dognę trochę i próbuję to zaciaprać. W sumie to łóżko trzeba odciąć od razu, bo jeszcze się zahoczę o to, się tutaj zabiję. Dobra, nic, spawam, wstawię wam jak, jak pospawam. A więc sprawa ma się tak. Pospawane na dwa razy. W miarę jakoś jest. Tu na jeden ściek. Tutaj poprawiłem całość, bo tutaj nie było nic dobrego. Estetyka oczywiście tam wiadomo. Ale nie ma dziur, pęcherzy. W miarę jest ładnie. To też jest poprawione. Cała ta gruba płyta, bo ona była tak pospawana. No niby była pospawana, ale wolałem ją przespawać więcej, mieć święty spokój. Jeszcze od środka tutaj zespawałem, żeby wzmocnić. Z drugiej strony też. Tutaj to samo.
I tutaj też. Więc cały element tutaj już mamy gotowy, można powiedzieć. Tu też jest pospawane. I tam też jest pospawane. No dobrze. Muszę ją wywalić na bok i zobaczyć te blachy, sobie odmierzyć, może z kartona dorobić, bo nie wiem, czy dzisiaj przyczepa już gdzieś nie pojedzie. A ja bym sobie chociaż blachę podocinał. Kartonowe szablony jak sobie zrobię, to będę miał już docięte, jak przyjedzie, też będę miał po wszystko gotowe, tylko wstawić. Muszę coś tu podkładem siknąć te dziury, co żebym tu poszlifował. I, i zobaczymy, jak to będzie. I się biorę za coś następnego tutaj w tej przyczepie, żeby to jak najlepiej ogarniać. Dobra. Chwilkę do następnego urywka. Pewnie coś tam dogram. No i tutaj następna część. Blachę mi wygięło, bo tutaj podchodziło. No rdza oczywiście wejdzie pomiędzy cełówkę a blachę. Odciąłem ją całą, odklepałem. Dużą gumówką wyszlifowałem cełówkę i górę blachy. I skręciłem z powrotem ściskiem i podoklepywałem, pospawałem. Więc przedłużę jeszcze żywot blachy, a tak jak zostawiłbym ten syf, to on by tam wygnił i była dziura. Oczywiście całość jest też do zrobienia, ale niestety już znajomy jedzie po przyczepę, bo potrzebują do rzepaku, więc ja to kończę spawać. Jeszcze tutaj muszę blachę przyspawać i ten zawias pęknięty i cisnę z robotą.